Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie witam Państwa na ósmej sesji Rady Gminy Krzykosy. Witam bardzo serdecznie przybyłych Państwa radnych. Witam Pana Wójta, witam Panią Benię. Stwierdzam, iż na dzisiejszej sesji, w dzisiejszej sesji uczestniczy czternastu radnych na piętnastu składu Rady. W związku z tym Rada jest władna podejmowania prawomocnych uchwał. Pozwolę sobie przedstawić Państwu porządek obrad dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy, otwarcie sesji, stwierdzenie kworum. Punkt drugi, ustalenie porządku sesji. Punkt trzeci, podjęcie uchwały w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenie stawki takiej opłaty. Punkt czwarty, podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości, terminu i miejsca składania deklaracji. Punkt piąty, wolne głosy i wnioski. Punkt szósty, zakończenie sesji. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś uwagi, propozycje do przedstawionego porządku obrad? Nie widzę, a zatem przystępujemy do e, zatwierdzenia głosowania porządku obrad. Jeszcze pani Irena Gorzelańczyk.
Teraz jest.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, iż na czternastu obecnych na sesji radnych czternastu głosowało za przyjęciem porządku obrad. A zatem jesteśmy w punkcie trzecim. Podjęcie uchwały w sprawie wyboru metody ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz stawki takiej opłaty. Pozwolę sobie przeczytać stosowny projekt uchwały. Uchwała Rady Gminy Krzykosy z dnia dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Trzeba poprawić. W sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenie stawki takiej opłaty. Na podstawie stosownych artykułów Rada Gminy Krzykosy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Jako metodę ustalenia opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi z nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy, wybiera się opłatę od gospodarstwa domowego.
Paragraf drugi. Punkt pierwszy. Ustala się miesięczną stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi z nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy, jeżeli odpady zbierane są i odbierane w sposób selektywny w wysokości. Podpunkt A. sześćdziesiąt złotych od gospodarstwa domowego składającego się z trzech i więcej osób. Podpunkt B. czterdzieści złotych od gospodarstwa domowego składającego się z dwóch osób. Podpunkt C. dwadzieścia złotych od jednoosobowego gospodarstwa domowego. Punkt drugi. Ustala się wyższą miesięczną stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi z nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy, jeżeli odpady komunalne nie są zbierane i odbierane w sposób selektywny w wysokości. Podpunkt A. sto dwadzieścia złotych miesięcznie od gospodarstwa domowego składającego się z trzech i więcej osób. Podpunkt B. osiemdziesiąt złotych od gospodarstwa domowego składającego się z dwóch osób. Podpunkt C. czterdzieści złotych miesięcznie od jednoosobowego gospodarstwa domowego. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Krzykosy. Paragraf czwarty. Traci moc uchwała Rady Gminy Krzykosy z dnia dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie wyboru metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalania takiej opłaty. Paragraf piąty. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Wielkopolskiego i wchodzi w życie z dniem pierwszego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Czy ktoś z Państwa radnych ma pytania, uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę, a zatem przystępujemy do głosowania. Proszę o zagłosowanie. Dziękuję. Stwierdzam, że na czternastu obecnych na sesji radnych, czternastu głosowało za. Zatem uchwała została przyjęta jednogłośnie. Jesteśmy w punkcie czwartym. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości, terminu i miejsca składania deklaracji. Pozwolę sobie przeczytać stosowny projekt uchwały. Te projekty uchwał były omawiane na dwóch komisjach. Wynika to z tego, iż jesteśmy po nowym przetargu. Przetarg wypadł, kwota przetargu dużo wyższa, niż żeśmy na to tego się spodziewali. My jako samorząd, jako gmina jesteśmy zobowiązani odbierać, zabezpieczyć odbieranie odpadów od mieszkańców. Natomiast całkowitą opłatę za tą czynność ponoszą mieszkańcy. My na tym nie zarabiamy, ale też nie możemy do tego dokładać.
Także stąd wynikają te zmiany, które w tej chwili przeprowadzamy. Uchwała Rady Gminy Krzykosy z dnia dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie ustalenia wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości, terminu i miejsca składania deklaracji. Na podstawie stosownych artykułów o samorządzie gminnym Rada Gminy Krzykosy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Określa się wzór deklaracji o wysokości opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości zamieszkałych stanowiący załącznik numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Określa się następujący tryb składania deklaracji. Podpunkt pierwszy. Osobiście w Urzędzie Gminy lub podpunkt drugi. Przesyłką pocztową na adres Urzędu Gminy w Krzykosach, ulica Główna trzydzieści siedem lub podpunkt trzeci z wykorzystaniem elektronicznej platformy usług administracji publicznej ePUAP dostępnej na stronie internetowej Gminy Krzykosy w w w kropka krzykosy kropka p l za pomocą protokołu komunikacyjnego sieci W W W H T T P szyfrowanego przy użyciu protokołu szyfrującego dla sieci W W W S S L. Paragraf trzeci, punkt pierwszy. Warunkiem przesyłania deklaracji za pomocą środków komunikacji elektronicznej jest podpunkt pierwszy. Opatrzenie jej bezpiecznym podpisem elektronicznym weryfikowanym za pomocą ważnego kwalifikowanego certyfikatu w rozumieniu przepisów ustawy z dnia piątego września dwa tysiące szesnastego roku o usługach zaufania oraz identyfikacji elektronicznej. Lub podpunkt drugi. Podpisem potwierdzonym profilem zaufanym ePUAP w rozumieniu przepisów ustawy z dnia siedemnastego lutego dwa tysiące piątego roku o informacji o działalności podmiotów realizujących zadania publiczne. Podpunkt drugi. Format elektroniczny deklaracji udostępnia się w formacie danych D O C lub O D T. Podpunkt trzeci. Układ informacji i powiązań między nimi w elektronicznym formacie danych określa załącznik numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Krzykosy. Paragraf piąty. Traci moc uchwała Rady Gminy Krzykosy z dnia dwudziestego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku w sprawie ustalania wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości, terminu i miejsca składania deklaracji. Paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Wielkopolskiego. Czy ktoś z Państwa jeszcze ma jakieś pytania, uwagi do przedstawionego projektu uchwały? Nie widzę, a zatem przystępujemy do głosowania. Bardzo proszę Państwa radnych o zagłosowanie. Dziękuję. Stwierdzam, że na czternastu obecnych na sesji radnych czternastu głosowało za przyjęciem uchwały, a zatem uchwała została przyjęta jednogłośnie. Jesteśmy w punkcie piątym. Wolne głosy i wnioski. Bardzo proszę.
Bardzo proszę.
Ja bym chciał może parę słów odnośnie tej uchwały, którą żeśmy podjęli przed chwilą. Ta uchwała daje nam zminimalizowanie deficytu do końca roku, ale nie pokryje nam całkowitych kosztów. W grudniu na koniec roku będziemy musieli podjąć nową uchwałę i, i, i nowe deklaracje i nowe stawki. I do czego zmierzam? Chciałbym tutaj do Rady się zwrócić o to, żeby my przemyśleli jeszcze raz te po prostu zasady odbioru śmieci, bo na dzień dzisiejszy przedstawiona, przedstawiona nam propozycja to jest, wychodzi, że do pięciu osób w gospodarstwie domowym to jest sto złotych, czyli po dwadzieścia złotych od osoby. Powyżej to już ta szósta, siódma i następna osoba po prostu tak jakby była zwolniona od opłat. Biorąc pod uwagę zamieszkania, nasze gospodarstwa domowe, jakie się znajdują na terenie gminy, wychodzi na to, że tych osób w rodzinie jest cztery, pięć i sześć i, te i, i w zasadzie to są dwie rodziny, dwa plus dwa plus dziadkowie, no i, i, i ci ludzie wszyscy mają dochody, a ta piąta i szósta, szósta i siódma osoba by była zwolniona od podatku. Także moim zdaniem najsprawiedliwiej to by było, jakby było odpłata za śmieci od osoby.
Dziękuję bardzo. Myślę, że bardzo słuszna uwaga. Mamy teraz pół roku, ale już po, po przerwie tej wakacyjnej myślę, że już będziemy tutaj przystępowali do przemyślenia tego i dyskusji, w jaki sposób właśnie podejść do tych stawek, które nas no, niestety czekają na pewno inne od nowego roku. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania, uwagi?
Ja bym uważał tak, że dzisiaj nie potrzeba meldunku i to, co tu radny Psyk mówi, to też na pewno kilkadziesiąt osób będzie w gminie bez meldunku. I to też, też tu nie ma do, dobrego wyjścia. Uważam, że te wyjście, co jest, to, to jest dobre wyjście. Tylko trzeba do, dopracować stawki do tego. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę, jesteśmy w punkcie wolne głosy i wnioski. Ktoś z Państwa, Panie Wójcie, coś?
Jeśli chodzi o odbiór śmieci, wczoraj mieliśmy rozmowę z przedstawicielem firmy, która właściwie wygrała przetarg, która ma odbierać te śmieci. Zwróciliśmy uwagę na pewne aspekty, które no, były niedociągnięciami. Jak się okazuje teraz ostatnie odbiory.
Też to, co było podniesione kiedyś pytanie na sesji, czy to właśnie będzie wykonywał pan Z Y S, no okazuje się, że wszystko jest na, na dobrej drodze, to znaczy na tej drodze, że ten pan Z Y S będzie jednak podwykonawcą i te śmieci będzie odbierał. Dlatego no, mamy wypracowaną już metodę, zwracaliśmy uwagę te, na te wszystkie tematy, no, które, które nas tutaj niestety gnębiły, związane z tym odbiorem, które nie były wykonywane tak, jak powinny być. Ustalenia są pewne, że w gospodarstwie domowym kubeł śmieci do śmieci jeden musi być. Nie może być takiej sytuacji i to właśnie regulamin nasz też mówi o tym, że tylko i wyłącznie w workach. Te śmieci dodatkowe, które będą w workach przy kuble, będą odbierane, będą musiały być te śmieci w workach przezroczystych, tak żeby było widoczne, co w tych workach się znajduje, a mamy to w naszym tutaj przetargu, że no każda ilość ma być odebrana, ale musi być minimum ten jeden kubeł w każdym gospodarstwie domowym. Następna sprawa uszkodzeń, bo to też zwracaliśmy uwagę na to tych kubłów i też tutaj się pan Z Y S, czy firma odbierająca się wypowiedziała na ten temat, że tam, gdzie jest kubeł uszkodzony, połamany, te śmieci nie będą odbierane, musi być on wymieniony. Tam, gdzie dojdzie do uszkodzenia kubła poprzez odbiór tych śmieci, no będzie musiał w zasadzie ten odbiorca śmieci ten kubeł wymienić, odkupić. Także takie zasady pewne mamy ustalenia. Także mówiliśmy o tych opóźnieniach, które występowały w tym roku. Ma być już niedługo harmonogram też i no, zwracaliśmy uwagę na te opóźnienia, także no, też nie wyrażamy zgody na to, żeby te opóźnienia były w odbiorze. W umowie zawrzemy tutaj odpowiednie kary i będziemy te kary naliczać. To myślę, że, że główne, główne tematy takie właśnie, jeśli chodzi o odbiór tych śmieci. To chyba wszystko. Dziękuję.
Jesteśmy w punkcie wolne głosy i wnioski. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytanie?
Ja jeszcze miał pytanie do wójta, co z odbiorem teraźniejszym, dzisiejszym, wczorajszym.
Bardzo proszę.
W Sulęcinie śmieci zalegają, dzisiaj mają jechać w Solcu, a tu słyszałem, że pan Zys stwierdził, że nie będzie odbierał tych śmieci teraz w czerwcu. Segregowane dzisiaj. Daria mówiła, nie?
Wczoraj w Sulęcinku zostały odebrane wszystkie śmieci. Tak.
To znaczy na pewno opóźnienie, bo widzę, że w Krzykosach są nieodebrane. Dzisiaj już ma być odbierane Pięczkowo i trudno powiedzieć Witowo, Miąskowo. Także no pewnie te opóźnienia jakieś były, ale no Tak, na pewno zostaną zebrane. Te śmieci, które nie były odebrane w tych workach ostatnim razem, to tak jak rozmawialiśmy, mają być też wystawione z tym, z tym, że w tych workach takich przezroczystych już. Przy następnym odbiorze ten harmonogram będzie w niedługim czasie ogłoszony, będzie dostarczony do tych indywidualnych gospodarstw. Nie będzie on się za bardzo różnił z tym, co było, także przeskoku jakiegoś większego nie będzie. Jedynie obawiamy się, że teraz będzie dużo więcej śmieci, bo jakaś część nie została ich odebrana w ostatnim razie. Ale no tutaj firma Pan Zys, no mogę mówić chyba Pan Zys, chociaż jeszcze wiem, że umowy między firmą, która wygrała przetarg, jeszcze nie jest podpisana. Są pewne elementy tam jeszcze jak gdyby przez prawników sprawdzane, także w niedługim czasie będzie podpisana i sądzę, że no nie powinno być większych problemów. W tej chwili, no jak, jeżeli będzie jakieś niedociągnięcia z, ze strony tej firmy odbierającej, będziemy zgłaszać do firmy, która wygrała przetarg, bo z nimi mamy umowę i, i będziemy rozliczali ich. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę.
Ja mam jeszcze jeden temat taki techniczny do, do kolejnej rozmowy z, ewentualnie z Z Y S-em. Oni odpady segregowane <laughs> zbierają tymi samymi wielkimi samochodami i to wszystko walą, nam każą butelki w całości, nie, mo, nie może być potłuczonego szkła w worku, a oni to wszystko walą do, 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 do tego dużego samochodu i mało tego, to oni to jeszcze, jeszcze obracają i przy każdym obrocie, przy każdym tym na, na ulicy są resztki szkła. Nie wiem, no oni powinni to zwykłymi samochodami zbierać, bo przecież te butelki są w workach. No powinni wrzucać to na zwykły samochód, a nie walić do tego śmieciowozu. I to wszystko mieszają, plastyki ze szkłem, wszystko razem mieszają w cholerę. I, i ja nie wiem, czy to ma jakiś sens w ogóle. No więc,
Dobrze.
nie no, ale mówię, że za każdym razem na ulicy jest, są przy każdym, przy każdym postoju, gdzie się zatrzymują i, i wsypują te śmieci i próbują obrócić tym bębnem, już jest kupka szkła na tym, na, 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 na jezdni i wszystko musimy, no zgoda, ale, ale, ale my musimy od razu startować i zamiatać, bo, bo to zwłaszcza dla rowerów jest niebezpieczne.
Ale chyba nie chodzi już o to, no ale skoro są to jak sortowane to po co są?
No, no i śmieszne to są. To jest taka techniczna czysto sprawa.
E, tak. Trudno się tutaj wypowiedzieć, je, jeśli chodzi o posprzątanie, to na pewno ten temat będziemy tutaj omawiać z firmą odbierającą, bo to jest ważne, żeby posprzątać, żeby te śmieci nie zostało. A w jaki sposób oni to zabierają? Często się tłumaczą to, że jeżeli jest ten jeden samochód, to nawet rzucając to szkło z workiem, i wpada na, na ten worek z butelkami P E T, no to amortyzuje to i się nie trzaska. A gdyby było samo szkło, to by musieli to delikatnie wkładać, ustawiać. Oni tak to segregują. Rozmawialiśmy także o tym, że mamy możliwość też do tego worka, gdzie są butelki P E T, możemy wkładać w zasadzie wszystkie puszki, które są metalowe i ewentualnie od piwa, od czegokolwiek, można je też tam razem wkładać. Także nie ma żadnego problemu, bo oni i tak tą segregację robią. To nam się wydaje, że to jest wszystko jest powiedzmy plastikiem, ale oni jeszcze tą segregację i tak tego robią, bo to, to zupełnie oddzielnie butelki P E T, zupełnie jeszcze inne tam plastiki, które się w tym znajdują. Oni to segregują, także no, myślę, że oni powinni i dbają o własny interes, bo oni, no, jeśli chodzi o segregowane, to na tym zarabiają, także no, myślę, że to jest w ich interesie.
Dziękuję. Ta segregacja, zresztą Państwo byliśmy w, na Witaszycach, na tym to Państwo widzieli. Ta segregacja na czym polega? No my kładziemy wszystkie kolory, tam każda butelka inny kolor, każda była segregowana inaczej, także być może to też z tego wynika, że czy szkło białe, czy kolorowe, że oni to wrzucają, dla nich to nie ma znaczenia, ponieważ oni później tak to muszą jeszcze raz przesegregować, nie?
Jarocin ma oddzielne.
Ale jeżeli było zmieszane z, zmieszane z segregowanymi, to moim zdaniem powinno iść do zmieszanych, bo, bo to już jest zabrudzone.
Nie, nie, to... No jak zbierają segregowane, to plastiki razem z butelkami walą do jednego samochodu i to mieszają się, wszystko potłucze, jest po prostu to wszystko jest.
Dobrze, Szanowni Państwo, jesteśmy w punkcie piątym, wolne głosy i wnioski. Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytania, uwagi, opinie?
Dotyczące... Ja mam
No bardzo proszę.
Jak Państwo wiecie, w niedzielę u nas będzie dość dużo gości. Ja tu bym prosiła, widzę, stoi tu ciągnik z maszyną, żeby trochę obkosić te pobocza, żebyśmy wyglądali tu, że jednak jesteśmy gospodarną i czystą gminą, panie wójcie. Jak można.
O których poboczach mówimy?
Tutaj od skrzyżowania, od jedenastki tu do, do centrum.
To zgłaszałem, do powiatu to zgłaszałem.
No, no, no nie wiem, ale to tak.
Wczoraj, wczoraj wykaszali, ale tymi kosiarkami ręcznymi, także
Powiat wczoraj jechał, ale jechał y, trasę na Zaniemyśl. To teraz tak się troszkę poprawiło, bo już trzy ciągniki jechały i y, to dosyć głęboko tam wykaszali, ale to by robili trasę na Zaniemyśl.
no to może to przyjadą, bo to już jest chyba wykaszane, nie? Tylko, że
Tak.
To znaczy mam taką informację, że właśnie albo Zaniemyśl Nowe Miasto, Nowe Miasto, bo tam jest też grupa, która kosi i, i kończą Nowe Miasto i przyjeżdżają do nas i mają być to już całościowo, te rowy mają być całościowo robione, bo były takie, że jeden przejazd, ewentualnie dwa, a teraz mają być jak gdyby całościowo robiona nasza gmina. No, w niedługim czasie też mówiliśmy o tym, że obraz będzie nawiedzi nasz tutaj Sulęcinek, Solec, Witowo i tutaj też jest taka prośba, żeby no, wykosić, zadbać o te pobocza, także myślę, że w niedługim czasie tak, tak tym tematem się zajmiemy.
Dziękuję. Jesteśmy w dalszym ciągu wolne głosy i wnioski. Punkcie. Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytania, uwagi? Ja tylko chciałbym Państwa poinformować. <clears throat> W dniu wczorajszym Urząd Marszałkowski ogłosił wyniki wniosków, które składaliśmy z odnowy wsi. Dwa projekty składane przez nas na siłownię się zakwalifikowały, to jest Miąskowo i Sulęcinek. Niestety nie zakwalifikował się, <clears throat> przepraszam, projekt <clears throat> z Młodzikowa. Także no, można się tylko cieszyć, że kolejne projekty zostały przyjęte. Także jesteśmy w ciągu dalszym ciągu, punkcie piątym, wolne głosy i wnioski. Czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytania, uwagi? Bardzo proszę.
Ja mam jeszcze taką jedną uwagę, ponieważ mieszkańcy mi zwrócili uwagę, że została zniszczona ścieżka rowerowa przy posesji na Wiktorowie. Tam coś Państwo kupili działkę i ciężkim sprzętem wjeżdżali, nie utwardzili przy ścieżce i ta ścieżka jest pokruszona. I, i trzeba by zwrócić uwagę tym mieszkańcom, że trzeba po prostu tą ścieżkę najpierw naprawić. No i teraz nie wiem, czy to oni na swój koszt będą to naprawiać, czy, czy gmina, no ale tak nawet zdjęcia porobiłem, tak po czterdzieści centymetrów jest poodchrupywane tego asfaltu, bo tam wjeżdżane było, nie wiem, czy nóżką, czy, czy katapilarem i, i to na takim tam nawet szerszym, nie tylko na tym wjeździe, tylko nawet jak tam robili pracę i objeżdżali dookoła, to nawet kawałek dalej jeszcze i ta ścieżka jest po prostu pokruszony jest ten asfalt, nie? To za chwilę odpadnie, bo tam jest różnica poziomów, jest, ścieżka jest wyżej niż, niż działka i oni tych poziomów nie wyrównali, także jak zjeżdżał za każdym razem z tej ścieżki, to, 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 to załamywał i, i, i kruszył. I to jest działka tam za panem Stratyńskim na e, stronę Wielczkowa, jakby się jechało i tam no już widać, bo fundamenty już są zalane, chyba nawet M K-ami jest, jest wybudowane. Nie wiem, do kogo należy, bo to chyba nie państwo stąd, ale, ale po prostu na to trzeba zwrócić uwagę, no bo teraz jak tam się mijają rolkarze czy coś, no to już jadą po tym pokruszonym, a za chwilę to wypadnie, bo to widać, że to odpadnie po prostu.
Dziękuję bardzo. Myślę, że tutaj to jest sprawa do pana Marcina Mańkowskiego. Musi się przejechać, sprawdzić i wystawić stosowne pismo do tych, którzy to zniszczyli, i oni muszą to naprawić, bo to leży po, po stronie tych, którzy uszkodzili, to nie po stronie akurat nas tutaj. W dalszym ciągu jesteśmy w punkcie wolne głosy i wnioski. Czy ktoś z Państwa jeszcze ma jakieś pytania, uwagi? Nie widzę, a zatem w związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam ósmą sesję Rady Gminy Krzykosy, nadzwyczajną. Życzę miłego dnia, chłodnego przede wszystkim. Dziękuję za przybycie.